Tych wszystkich, którzy czekają na naszą modlitwę. Wszyscy oni oczekują także zmartwychwstania. Oczekują naszej pamięci modlitewnej, naszej pomocy. W czasie procesji będziemy rozważać tajemnicę Różańca Świętego, a także śpiewać pieśni pogrzebowe. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Poncjuszem
Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta
arcybiskupa Zygmunta Zimowskiego. Módlmy się także za zmarłych kapłanów, księdza proboszcza Michała Dąbrowskiego, księdza Józefa Midurę, księdza Jana Kiełbasę, za zmarłych księży wikariuszów, księdza Piotra Srokę, księdza Andrzeja Dydo, za zmarłą matkę Celinę Czechowską, za wszystkich kapłanów, którzy pracowali w naszej parafii, a odeszli już do wiecznej Ojczyzny, za wszystkie siostry zakonne, które już Pan powołał do siebie. Panie Jezu, który na ołtarzu krzyża złożyłeś Ojcu Niebieskiemu najdoskonalszą ofiarę, zmiłuj się nad nimi.
Zmiłuj się nad nimi.
Chryste, najwyższy i wieczny kapłanie, Ty chciałeś, by Twoja ofiara była przez nas składana przez wszystkie dni, aż ponownie przyjdzie. Módlmy się za naszych zmarłych rodziców i przodków. Panie Jezu, który narodziłeś się z Maryi Dziewicy, by każdego człowieka obdarzyć życiem wiecznym, zmiłuj się nad nimi.
Zmiłuj się nad nimi.
Chryste, który uświęciłeś życie rodzinne w Nazarecie, zmiłuj się nad nimi.
Zmiłuj się nad nimi.
Panie, który obiecałeś wieczne mieszkanie w niebie wszystkim, którzy do Ciebie należą, zmiłuj się nad nimi.
Zmiłuj się nad nimi.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas
Jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Na tym cmentarzu lub gdziekolwiek na świecie, zwłaszcza za wszystkich poległych i ofiary ostatnich wojen. Panie Jezu, który umarłeś na krzyżu, aby przywrócić wszystkim utracone życie, zmiłuj się nad nimi.
Zmiłuj się nad nimi.
Chryste, który przyjdziesz sądzić i nagradzać żywych i umarłych, zmiłuj się nad nimi.
Zmiłuj się nad nimi.
Panie, Który przygotowałeś swoim wiernym mieszkanie w niebie, zmiłuj się nad nimi.
Zmiłuj się nad nimi.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Panie, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Boże, który zawsze litujesz się i przebaczasz, okaż miłosierdzie Twoim zmarłym i odpuść im wszystkie grzechy, aby po wyzwoleniu z więzów doczesności mogły przejść do szczęścia wiecznego. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Dobry Jezu, a nasz Panie, daj im wieczne spoczywanie. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj im wieczne spoczywanie. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj im wieczne spoczywanie.
I Syn, i Duch Święty.
Amen.
Błogosławmy Panu.
Bogu niech będą dzięki.
Bóg zapłać wszystkim za wspólną modlitwę ofiarowaną za naszych bliskich zmarłych. Jeszcze raz zapraszamy na godzinę 19 na różaniec za zmarłych tutaj na cmentarzu. Zapraszamy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.